Niektórych spośród młodych ludzi zasiadających w tym studiu dokładnie rok temu. Dzień po katastrofie smoleńskiej, 11 kwietnia, odbył się kolejny program Młodzież kontra, czyli Pod ostrzałem. I oto kilka naszych zdaniem najciekawszych wypowiedzi.
Polska polityka nie ulegnie żadnej radykalnej zmianie. Przez tydzień czy dwa potrwa taki festiwal tutaj hipokryzji między politykami, że będą teraz wszyscy dla siebie sztucznie mili. Po czym oczywiście wszystko wróci do dawnego tonu, wszyscy będą nawzajem skakać sobie do gardeł.
Panie profesorze, wygląda na to, że ta ostatnia wypowiedź młodego człowieka z UPR-u no, była tą prawdziwą.
No, z historycznej perspektywy można sobie zadać pytanie, w jakim okresie czasu chcemy zmierzyć tę zmianę. W krótkim, rocznym okresie czasu oczywiście, niestety rację miał ten młody człowiek, który powiedział, że zmiany nie nastąpią. Powiedziałbym tak, te zmiany...
Ale nastąpiły zmiany, tylko ja odnoszę wrażenie, że na gorsze.
Tak, zgadzam się, dlatego że przed 10 kwietnia 2010 roku polityka polska była pełna szyderstw z żyjących. Natomiast bardzo szybko po 10 kwietnia 2010 roku wróciły szyderstwa z ludzi, którzy świeżo zginęli w tej katastrofie.
Głos młodzieży i na początku dokładnie temu młodemu człowiekowi, który rok temu w tę naiwność nie wierzył.
No właśnie, świadectwem tego pojednania był tutaj festiwal takich pojednawczych gestów od razu pod naszym adresem po tej mojej wypowiedzi. Tutaj inne młodzieżówki chciały nas wyrzucić z programu, oczywiście od razu ja też tam wiele ciepłych słów odebrałem, tam kolega z SLD nazwał to moje wystąpienie błyśnięciem debilizmem, no i takie tam inne przyjemne sytuacje. Następnego dnia już się pokłócili o marsz, tam jakiś potem o Wawel i tak dalej, co dalej było, to już wiemy. No z tym, że dla mnie to jest żadne proroctwo. Te partie są skazane na otwartą konfrontację, dlatego że praktycznie niczym się od siebie nie różnią, nie mają żadnego pomysłu na realne rozwiązywanie problemów, nie mają żadnej spójnej ideologii, więc muszą na użytek wyborców wzniecać taką właśnie wielką bitwę, prawda? Bo gdyby ten bitewny tuman za bardzo opadł, to wyborcy mogliby zauważyć, że to tylko cztery mafie pasożytów, które kłócą się o prawo okradania obywateli.
Panie doktorze?
Jest to oczywiście jak zawsze interpretacja.